Rozmowa dnia, Tomasz Gdula, witam Państwa. Moim gościem jest poseł Janusz Kowalski, wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi, Solidarna Polska. Kłaniam się.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie ministrze, bardzo ważne posiedzenie Sejmu za nami i bardzo emocjonalne posiedzenie Sejmu, na którym Solidarna Polska sprzeciwiała się temu, żeby Polska wzorem innych krajów zachodniej Europy produkowała więcej energii z wiatraków, więcej energii zielonej, więcej energii po prostu neutralnej dla środowiska. Dlaczego państwo tak nie lubią tych wiatraków?
Ja jestem zdania jako pełnomocnik rządu do spraw transformacji energetycznej obszarów wiejskich, że transformacja dla milionów Polaków powinna być korzystna, a nie tylko dla deweloperów farm wiatrakowych czy farm fotowoltaicznych. I w związku z tym, że Niemcy popełnili gigantyczny błąd, ponieważ zainwestowali miliardy euro w wiatraki, które nie tylko szpecą, ale przede wszystkim destabilizują system elektroenergetyczny niemiecki, bo trzeba pamiętać, że wiatraki produkują energię elektryczną efektywnie tylko przez dwa tysiące godzin z ośmiu tysięcy siedmiuset sześćdziesięciu godzin w ciągu roku, a więc tylko jedna czwarta, jedna piąta dni w roku taki wiatrak produkuje energię elektryczną, więc pytanie jest, co w pozostałym okresie, znaczy co będzie produkować energię elektryczną.
Niespełna, tak.
I w Niemczech oczywiście to instalacje przede wszystkim i źródła gazowe stabilizują produkcję energii z wiatraków. I
Ale u nas też przecież to ma być tylko wsparcie, to ma być uzupełnienie systemu. To nie ma być tak, że będziemy na wiatrakach całkowicie się opierać.
to tak nie działa. To tak nie działa. Przede wszystkim wiatraki to są, to jest najdroższa energia elektryczna, ponieważ koszty jej stabilizowania, a koszty stabilizowania wiatraków są gigantyczne.
Dlaczego?
One są ukryte w taryfie P S E, a więc Polskich Sieci Elektroenergetycznych. Już dzisiaj Polacy w swoich rachunkach wydają pięć i pół miliarda złotych rocznie na stabilizację systemu O Z E, ponieważ właśnie kiedy nie wieje, a wiatrak jest tylko i wyłącznie uzależniony od warunków atmosferycznych, to musi być produkowana energia ze źródeł konwencjonalnych. Ale jeżeli wieje, no to niestety energia elektryczna nie może być produkowana ze źródeł konwencjonalnych i są ograniczone pobory tutaj energii z tych źródeł, czyli po prostu na przykład elektrownia Opole ogranicza możliwości produkcji energii elektrycznej, bo po prostu produkowana jest energia z wiatraków. I koszty tutaj tego destabilizacji systemu są gigantyczne. I dlatego właśnie Niemcy mają jedną z najdroższych energii elektrycznych w Unii Europejskiej, pomimo że postawili tysiące wiatraków, ponieważ koszty stabilizacji tego systemu są po prostu drogie. I dzisiaj jeżeli...
To to jest strona techniczna, a czy jeszcze jest jakaś strona polityczna? Czy jest element politycznego nacisku ze strony Brukseli na Polskę, że jednak musimy te wiatraki stawiać, bo taki jest po prostu trend ogólnoeuropejski?
I dlatego w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi jako pełnomocnik rządu do spraw transformacji energetycznej obszarów wiejskich przygotowałem dobrą ustawę, specustawę o biogazowniach rolniczych. Jestem przekonany, że już W marcu wejdzie ona do Sejmu. W tej sprawie jest zgoda ponadpolityczna, że warto stawiać na O Z E stabilne, takie, które produkują energię elektryczną i ciepło na obszarach wiejskich, bo O Z E przede wszystkim są na obszarach wiejskich, a można powiedzieć tylko i wyłącznie na obszarach wiejskich przez sto procent dni w roku. I biogazownie rolnicze są właśnie takim źródłem, również wspieranym paradoksalnie przez Unię Europejską. Ja chciałbym, żeby polski rolnik, o polski rolnik, który ma trzodę chlewną, który ma na przykład hodowlę bydła mlecznego, krowy mleczne, mógł postawić taką biogazownię w swoim gospodarstwie i produkować tanią energię i ciepło przez sto procent dni w roku. I to jest korzyść. I tutaj sto procent nakładów finansowych zostaje w polskiej gospodarce. A trzeba pamiętać, że każda inwestycja w wiatrak to jest mniej więcej z jednego euro około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu centów trafi do zagranicznych firm. Stąd ogromny nacisk, szczególne lobby, Szczególnie tak, lobby wiatrakowego zagranicznego, czyli przede wszystkim niemieckiego i duńskiego, żeby stawiać te wiatraki, bo to są gigantyczne pieniądze.
Dlatego, że nie produkujemy ich w Polsce, rozumiem, tak?
I trzeba mieć również świadomość tego, że nie mam żadnej wątpliwości, że będzie ogromny problem z utylizacją tych wiatraków, ponieważ rolnicy, którzy dzierżawią grunty pod wiatraki, powstają tak zwane S P V-ki, czyli specjalne spółki wiatrakowe, które które stawiają na gruncie rolnika te, te wiatraki, ale jestem przekonany, że za dwadzieścia dwadzieścia pięć lat, kiedy powinny te wiatraki być zutylizowane, po prostu zlikwidowane, te spółki będą padać i rolnik zostanie z tym wiatrakiem.
I rolnik zostanie...
I teraz no nie sztuką jest komentować rzeczywistość i zagrożenia, tylko sztuką jest przewidywać te zagrożenia i my przewidujemy te zagrożenia. Jestem przekonany, że w związku z tym, że był konsensus polityczny w sprawie wiatraków na morzu, bo sam głosowałem, sam głosowałem za.
No właśnie o to chciałem zapytać, czy to jest dobra alternatywa?
Tak, to jest nie najgorsza alternatywa. W tej sprawie głosowałem za i uważam, że w tej sprawie był kon-, konsensus polityczny, ale jeżeli chodzi o stabilne źródła na obszarach wiejskich, to nie żadne wiatraki, które produkują tylko jedną czwartą dni w roku bardzo drogą energię elektryczną, która destabilizuje system. Bo czym to się będzie kończyć? Jak będą warunki atmosferyczne takie, że będzie na przykład mm, bardzo mocno wiało i będzie bardzo dużo energii elektrycznej produkowane przez dużą ilość wiatraków, to system elektroenergetyczny nie będzie w stanie tego przyjąć. Pamiętajmy, że to my ponosimy koszty rozbudowy systemu elektroenergetycznego, a nie inwestorzy. Inwestorzy umywają ręce. Gdyby oni ponosili koszty rozbudowy, miliardy złotych, dlatego ta energia będzie coraz droższa, bo wszystkie koszty na wiatraki są ukryte w taryfie. My de facto musimy tym deweloperom, dlatego dla nich to jest taki złoty biznes, dlatego mają dzisiaj ogromne pieniądze na te wszystkie akcje P R-owe, dlatego ta cała młodzież nagle pojawiająca się na jakichś manifestacjach zaczyna lobbować za niby tanią energią z wiatraków. To jest kłamstwo. Energia z wiatraków jest najdroższa. Najtańszą energią jest energia z węgla, tylko sztucznie opodatkowana przez Unię Europejską w naszych rachunkach.
No właśnie, i z tego też nie jesteśmy w stanie się niestety mówiąc o miksie energetycznym wymiksować, bo te opłaty są nam narzucone i nieodwracalne.
Dlatego tak dla O Z E, tak dla O Z E, tak dla odnawialnych źródeł energii. Sam jestem zwolennikiem O Z E, ale stabilnych, korzystnych dla Polaków, korzystnych dla rolników, korzystnych dla em, odbiorców, tanie ciepło. Jeżeli jeżdżę po em, Opolskich i polskich wsiach, rozmawiam z wójtami, to oni zdecydowanie mówią tak dla biogazowni, tak dla stabilnych O Z E, ale nie dla wiatraku. No cóż z tego, że jakiejś, jakaś gmina będzie miała dodatkowe dochody z, można powiedzieć, jeden, jeżeli problem po prostu polega, że za ileś lat będzie ogromny problem, a i tak ceny energii będą rosły.
I mieszkańcy mają mieć też energię tańszą, ci okoliczni mieszkańcy.
Po prostu więcej wiatraków, droższa energia. Dlatego sprzeciwiamy się temu i ten kompromis, który został osiągnięty, my byliśmy jako Solidarna Polska przeciwko liberalizacji tej ustawy, ale dobrze, że zostało to z pięciuset na siedemset metrów zmienione.
siedemset metrów od zabudowań, tak.
Ta, ta poprawka pana posła Suskiego była dobrą poprawką. Proszę zobaczyć, jaka wściekła, wściekła reakcja była lobby wiatrakowego. Najgłośniej mówią te wszystkie niemieckie fundacyjki ekologiczne. Pytanie dlaczego?
I to jest rozwiązanie, które państwo są w stanie zaakceptować?
Czy oni nam naprawdę... Znaczy, nie no, byliśmy przeciwko temu, bo my uważamy, my, my, my uważamy, będziemy bronić oczywiście tego kompromisu, bo jest lepszy niż to, jeżeli y, dzisiaj najgłośniej o wiatrakach mówią mieszkańcy miast.
No właśnie, ale ustawa wróci z Senatu i trzeba będzie podjąć jakieś decyzje ostateczne.
No, ale mieszkańcy miast nie mieszkają pięćset metrów od wiatraku, nie muszą e, zmagać się z negatywnymi oddziaływaniem jego na zdrowie e, i zwierząt, i przede wszystkim ludzi, a badań na tych są setki badań na ten temat e, i w związku z tym uważam, że trzeba być po prostu uczciwym.
Pan nawet udostępnił takie badania, z których wynika, że zwierzęta wolniej przybierają na masie, żyjąc w okolicach wiatraków.
Ja pokazałem badania, które ja, ja pokazałem badania, które zostały sfinansowane za czasów P O P S L dziesięć lat temu. To P O P S L dziesięć lat temu przez swoje agendy, między innymi Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska, dowodziło, że stawianie wiatraków w okolicy gospodarstw rolnych szkodzi zwierzętom, podwyższa koszty prowadzenia gospodarki rolnej, a więc produkcji żywności. No to przepraszam bardzo, co się zmieniło przez te dziesięć lat, że dzisiaj P S L stał się, tak jak jeszcze półtora roku był takim lobbystą rosyjskiego gazu, a dzisiaj P S L stał się lobbystą niemieckich wiatraków. Ja jestem zdecydowanie zwolennikiem interesu polskiego rolnika, o polskiego rolnika. Mówię tak dla biogazowni, tak dla stabilnego O Z E, dla niskich cen energii i ciepła. Przepraszam, kto miał rację w tym ostatnim sporze ostatnich trzech, czterech lat w sprawie Green Dealu, gazu ziemnego, w sprawie węgla? Solidarna Polska.
No tak, rzeczywiście trudno odmówić tego, że wyszło na wasze.
Kiedy mówiłem jeszcze dwa i pół roku temu o unijnym systemu, unijnym systemie handlu emisjami, przestrzegałem, zobaczcie, czekają Polaków podwyżki o dwieście, trzysta, czterysta procent za energię i za ciepło. Ilu się śmiało? Ilu mnie wy-, wyszydzało? Ilu mówiło, że nie mam racji? Poczekaliśmy półtora roku i gigantyczne koszty energii i ciepła uderzyły w Polaków.
Panie ministrze, Solidarna Polska mówi również o tym, że K P O to nie jest dobry biznes dla Polski, to jest pożyczka, która nie, nie wiadomo jak będzie kosztowna, ale wiadomo, że będzie bardzo, bardzo obciążająca dla naszej gospodarki. Mamy nie, niemniej jednak w tej chwili ustawę o Sądzie Najwyższym, która wyszła z Sejmu, na biurko prezydenta Rzeczypospolitej i jak pan się zapatruje na skutki ewentualnego podpisania i czego pan się po prezydencie spodziewa?
No, ta ustawa o Sądzie Najwyższym wydyskutowana z urzędnikami w Brukseli, którzy i tak nie dotrzymują słowa i żadnych pieniędzy z K P O nie, nie wypłacą. Nie ma co do tego żadnej wątpliwości, ponieważ K P O nie będzie wypłacone dopóty, dopóki będzie rząd prawicy. K P O jest pewnego rodzaju instrumentem szantażu przez eurokratów i Berlin Polski po to, żeby Donald Tusk został premierem. Co do tego nie mam żadnej wątpliwości. Więc ci, którzy wierzą naiwnie w to, że K P O będzie wypłacone, jeżeli zostanie podpisana przez pana prezydenta fatalna ustawa o Sądzie Najwyższym, dlaczego fatalna, za chwilę powiem, po prostu mylą się. W Polsce przyjęcie tej ustawy o Sądzie Najwyższym spowoduje możliwość podważania wyroków, milionów wyroków dla milionów Polaków.
To będzie paraliż systemu?
W mojej ocenie to będzie paraliż systemu. Ufamy, pan minister Zbigniew Ziobro jako minister sprawiedliwości, który nie ma nic wspólnego z tą ustawą. Ta ustawa powstała, jak zresztą wszystkie ustawy od dwa tysiące siedemnastego roku dotyczące Sądu Najwyższego poza Ministerstwem Sprawiedliwości. Apeluję do pana prezydenta, który jest strażnikiem konstytucji, o zawetowanie tej ustawy, bo bylibyśmy jedynym państwem w Unii Europejskiej, podkreślam, jedynym państwem w Unii Europejskiej, w którym możliwy byłby taki mechanizm, którym jest podważenie statusu sędziego, czyli trzy tysiące sędziów, dokładnie, czyli jest sędzia, który mówi, nie podoba mi się inny sędzia, a jest, mowa jest tutaj o sędziach około trzech tysięcy polskich sędziów, młodych ludzi, którzy zostali wykształceni przez Rzeczpospolitą, którzy dzisiaj są sędziami, którzy wydali wiele milionów wyroków i dzisiaj totalna opozycja, ta proniemiecka z Donaldem Tuskiem, ziejąca nienawiścią do Polski razem z eurokratami, chcą powiedzieć, że trzy tysiące sędziów polskich to nie są sędziowie.
Przez same sądy zresztą, tak?
To oznacza, że jeżeli ktoś nie jest sędzią, to również wyrok, który wydał w imieniu Rzeczpospolitej, nie jest wyrokiem.
Czyli tu jasna konkluzja, oczekują państwo weta ze strony pana prezydenta.
Weto, weto uratuje Polskę przed gigantycznym paraliżem, jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości, jeżeli chodzi o sądownictwo, a przede wszystkim przed zagrożeniem podważania milionów wyroków sądowych w sprawach spadkowych, gospodarczych, alimentów. No na to się absolutnie nie może. My bronimy polskich sędziów, bronimy polskiej suwerenności i zdecydowanie nie mówimy szantażowi z Brukseli. Zresztą proszę zobaczyć, dzisiaj już unijni eurokraci zapowiadają, że żadne pieniądze nie będą wypłacone, dlatego apelowaliśmy jeszcze przed przyjęciem ostatecznie tej, tego projektu złej ustawy brukselskiej o Sądzie Najwyższym, wstrzymanie nad nią prac, bo przecież widać, że eurokraci tak Polskę oszukają, tak jak oszukali pana prezydenta Andrzeja Dudę i pana premiera Mateusza Morawieckiego. Kilka miesięcy temu Ursula von der Leyen przyjeżdżała do Warszawy, mówiła, będzie wypłacone K P O, bo jest likwidacja Izby Dyscyplinarnej.
Wszyscy o tym pamiętamy.
Okłamała.
Panie ministrze,
Niemcowi nie wolno wierzyć, absolutnie. Niemcowi nie wolno wierzyć. Niemiec, niemiecki polityk zawsze Polskę oszuka. Nie mam co do tego żadnej wątpliwości.
mamy zbyt wiele rozbieżnych interesów i pewnie z tego to właśnie wynika. Panie ministrze, na koniec została nam niecała minuta. Co powinna zrobić Platforma Obywatelska i Donald Tusk w kwestii pana Radosława Sikorskiego, byłego ministra spraw zagranicznych, który miałby być znowu ministrem spraw zagranicznych, jak sobie, jak sobie imaginuje Platforma, a okazuje się, że był na e, żołdzie Zjednoczonych Emiratów Arabskich i to całkiem niemałym, sto tysięcy dolarów rocznie.
No człowiek Donalda Tuska, Radosław Sikorski, kompromituje Rzeczpospolitą.
Kompromituje pozycję Polski na świecie, przynosi ujmę godności polskiego państwa, powinien być wyrzucony poza nawias polskiej polityki, powinien się oczywiście rozliczyć z tych pieniędzy, które dostaje, nie wiadomo od kogo dostaje. Zresztą sam Donald Tusk również ukrywa od dwa tysiące piętnastego roku majątek, nie chce pokazać swojego oświadczenia majątkowego, ile milionów zarobił przez nic nie robienie w Brukseli.
Zatem do konkluzji, jaka powinna być przyszłość Sikorskiego i jaka powinna być reakcja Platformy?
No, w mojej ocenie w ramach deputinizacji i Sikorski w mojej ocenie i Donald Tusk powinni zniknąć z, z polityki. To są najbardziej prorosyjscy politycy, którzy w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące czternastego wspierali rosyjski kurs Donalda Tuska jako premiera Polski. Donald Tusk był najbardziej proputinowskim premierem trzeciej R P. Jeżeli nas dzisiaj oglądają wyborcy Platformy Obywatelskiej, muszą mieć pewną świadomość. Głosowanie na Donalda Tuska to jest głosowanie na byłego sojusznika Putina, który dzisiaj podobnie jak Niemcy tylko czeka na moment, żeby w mojej ocenie dogadać się z Putinem i z Rosją. Innymi słowy, jeżeli ktoś, jeżeli ktoś popiera Donalda Tuska, popiera Władimira Putina, taka jest moja ocena.
I tu stawiamy kropkę, panie ministrze. Bardzo dziękuję za rozmowę, jak zwykle dynamiczną i pełną interesujących konkluzji. Janusz Kowalski, wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi, był gościem rozmowy dnia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, bronimy polskiej suwerenności.
Państwu dziękuję za uwagę, życzę udanego weekendu, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.